Kilku tygodni trwa w Polsce akcja Gaszyn i jeszcze coś tam. Została ona zapoczątkowana przez strażaka z miejscowości Gaszyn. Pan Marcin wpadł na pomysł zrobienia dziesięciu pompek i nominowania kolejnych trzech osób do wykonania podobnych jak on dziesięć pompek. Jednocześnie wpłacił na konto Wojtusia, bo to była zbiórka na Wojtusia, pięć złotych. A my teraz zbieramy na Haneczkę w ten sam sposób.
Jestem z siódmej drużyny harcerskiej imienia Lotników Polskich w Pile i przyszliśmy wziąć udział w akcji charytatywnej.
Druhna Wojciechowska zadzwoniła, że wytypowano nas do akcji charytatywnej, bo za to niby jakieś dziecko będzie miało pomoc, nie? No to przyszliśmy z drużyną, kto mógł, jest na miejscu, przyszedł.
Hufiec Piła chciał podziękować bardzo serdecznie hufcowi Chodzież i hufcowi Złotów za nominację, bo oni nas nominowali do tego, więc musimy to zrobić. My nominujemy z kolei Urząd Miasta, który jest z tyłu za nami, R C E K, czyli inaczej Dom Kultury i zwierzęta z Leszkowa.
Czuwaj. Akcja Challenge jest po to, żeby zebrać pieniądze dla potrzebującej Hani. Nominowani wykonują dziesięć, dziesięć przysiadów, następnie wpłacają po pięć złotych na konto zbiórki.
Będziemy liczyć. Uwaga, ja liczę głośno. Rączki w przód i jedziemy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Brawo!
Ale my jako grupa seniorów też postanowiliśmy wziąć w tym udział. Chodzi o to, żeby wykonać dziesięć pompek, ale że my już no, wiekowo nie bardzo, w związku z tym postanowiliśmy, że będziemy mieli dziesięć przysiadów. No i robiliśmy zgodnie z harmonogramem przez druhnę komendantkę podaną. dziesięć przysiadów zrobiliśmy, uczestniczyliśmy, uczestniczyliśmy w tym, no i oczywiście symbolicznie wpłaciliśmy na konto tutaj Haneczki. To przekażę komendachówca.